Pytanie brzmi oczywiście, kiedy i jak wychodzimy. Panie ministrze, szczęść Boże na nowej drodze życia. Jako polskiemu państwowcowi, państwowcowi życzę panu i Rzeczypospolitej, żeby to pan przygotował przynajmniej w trybie jakiegoś ćwiczenia intelektualnego, rozgrzewki, taki plan ewentualnościowy, plan ewakuacyjny. Poważne państwo powinno mieć plany A, B, C i tak aż do Z, Z. Więc czas najwyższy taki plan przygotowywać i myślę, że jest pan do tego doskonale przygotowany. Pytanie moje, rzecz jasna, retoryczne, bo byłaby to sprawa tak poważna, że z całą pewnością nie należałoby jej tutaj wykładać, bo i tak nie wszyscy zrozumieją, ale pan jako polski państwowiec nie może spokojnie przecież przyglądać się skutkom przyjęcia tej zasady ingerowania w wewnętrzne sprawy Polski pod pretekstem dbałości o rozmaite wartości hierarchizowane, wyrażane w eurokołchozowej nowomowie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Tak więc wznoszę po raz drugi w dniu dzisiejszym hasło Shengen tak, eurokołchoz nie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan poseł Rafał Adamczyk, Lewica.